Witajcie, z tej strony Sebastian, jest niedzielne popołudnie. Wczoraj troszkę poimprezowaliśmy, ponieważ kolega miał urodziny i w sumie korci mnie, żeby nagrać odcinek o dwóch rzeczach. Po pierwsze o tym, jakie są tutaj dyskoteki w Szczecinie, znaczy jaki poziom prezentują. I nie tylko o dyskotekach, ale także o restauracjach i tak dalej. Przy okazji zszedłem teraz, pokażę wam, miał miejsce wypadek i przyznam, że jestem zaskoczony, jak szybko pojawiła się policja oraz karetka pogotowia, ponieważ to trwało tylko naprawdę, nie wiem, 2 minutki. <laughs> Witamy, witamy.
Koniec będzie?
Nie, nie, zobaczymy.
Koło, ale jak...
A widziała pani może, co się stało, czy nie?
Ja nic nie wiem, nie, ja wyszłam i już po wypadku.
A, już było po...
Nie. Co? Przecież ja z panem rozmawiam. Co on tak?
No, co on taki niedobry?
Nie wiem. Co tu nie mogę porozmawiać sobie?
<laughs> Dokładnie.
Nie. Policja mnie...
Przepraszam za tą akcję, ale coś dziwnego się działo. Nie wiem, to była jakaś patologiczna rodzina, mąż zaczął żonę psem szczuć, no dobra, nieważne. W każdym razie, może kamerę dam na mnie. W każdym razie, słuchajcie, skończył mi się teraz tydzień wolnego i teraz przez 2 tygodnie muszę być dostępny dla firmy, co oznacza, że będę gdzieś wyjeżdżał. Nie wiem jeszcze gdzie, dlatego że nie dostałem takich informacji. Mam nadzieję, że jutro jak będę w biurze, to się dowiem i wtedy was poinformuję, czyli jakie są wyjazdy planowane. Jeżeli nie będzie żadnych wyjazdów, to wtedy będę w Szczecinie coś nagrywał.
No już powiedział. Z Pawełkiem. Gabnęłem sobie wczoraj.
No akurat nie mówię, to mało tego.
Małpka.
No, poleciał do tego jebanego pierdolonego Rumuna.
Strasznie nieprzyjemna sprawa, ponieważ uderzenie było z tyłu, z prawej strony, tam gdzie jest, jak to się nazywa, fotelik dla dziecka, czy tam z tyłu dziecko jechało, które jest teraz w karetce. Tylko czy komuś się krzywda nie stała?
Nie. Która z dzieciaka potrąciła babka na pasach?
A to jeden samochód, czy więcej uszkodzonych?
Jeden.
Znaczy no do kogoś dobił, do jakiegoś innego samochodu, poduszka wywaliła.
Standardowo, tu policja kiedyś wymusiła. I ludzie z bramy krzyczeli, to wasza wina. Mam zdjęcia. To jest często wypadek.
No a nie widać, do kogo dobił, to po ptokach.
Co tego?
No ruchy, panowie policjanci, ruchy.
Ty, albo on tak uderzył, że obrócił tamtego srebrnego?
Tam się wydaje, może w tył wjechał komuś.
Z tyłu może, ale...
Możliwe, że ten srebrny chciał skręcać, no nie wiem, szkoda, że nie widzieliśmy, kurczę.
No ale to wiesz.
Może mu w tył wjechał, dlatego nie widać uszkodzeń. Jak grzecznie wszyscy stoją.
To wasza wina.
<laughs>
Jak policja tutaj wjechała w kolesia, to policjanci przecież z łapami chcieli lać kolesia.
No ale jak ten z
No.
I ludzie z bramy tutaj stali, ja mam fotki.
tyłu to...
Ludzie z
No, karetka jednak przyjechała.
No, coś się pomyślałem.
Znaczy prewencyjnie pewnie, muszą sprawdzić, nie? Żeby urzędowo się zgadzało. Ciekaw jestem, kiedy straż pożarna przyjedzie, bo muszę użyć sorbent, żeby ten olej tutaj zebrać. To z dzieckiem pani? Czy mi się wydaje?
Tak. No.
A ładny ambulans.
Hmm.
Ładniejszy niż te w Stanach.
Oczywiście, że tak.
To był tylko taki krótki dziennik z efektami specjalnymi. Pozdrawiam i do usłyszenia niebawem. Hejka.